Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Jezus ostatnią wieczerzę spożywał w pomieszczeniu. Spojrzeć w górę, podnieść oczy ku niebu, w tym wypadku znaczyło chyba spojrzeć duchowo ku niebu. Nie mógł spojrzeć swoimi oczami w niebo, bo, bo nad nim była po prostu jeszcze powała te, tej sali, jeszcze sufit. Więc chodzi chyba o takie spojrzenie, które dokonało się w sercu, w duszy Jezusa. Takie spojrzenie ku Ojcu, ku, ku niebu, które wszyscy inni zauważyli. On musiał spojrzeć w głąb siebie, a wszyscy inni wiedzieli, że patrzy teraz na Przedwiecznego. Piękna chwila, która pewnie i nam może się zdarzyć, gdy będziemy się od Jezusa uczyli. Do zobaczenia jutro.